Dziś przed Wami wytrawne gofry z warzywami, łososiem oraz chrupiącym boczkiem. Zaczniemy od ciasta. Łączymy mąkę, dwa jajka, trochę proszku do pieczenia, szklankę mleka i odrobinę jogurtu naturalnego. Paprykę oczyszczamy i kroimy w drobną kostkę. Szpinak myjemy i również rozdrabniamy. Dodajemy do ciasta razem z solidną porcją startego, żółtego sera. Ciasto trafia do rozgrzanej gofrownicy, by po kilku minutach zamienić się w aromatyczne, pachnące gofry. Hmm, aż ślinka cieknie. Serek śmietankowy mieszamy z majonezem kieleckim. Doprawiamy solą, pieprzem i nakładamy na nasze gofry. Dekorujemy łososiem i koperkiem. Alternatywnie możemy użyć sosu prażona cebulka od Kieleckiego. W obu wersjach smakuje idealnie. Smacznego!